Witajcie bardzo serdecznie na wstępie. Dziękuję za mnóstwo subskrypcji, ponad 2150. Lecimy do 3000. Jeśli chcesz się znaleźć na mojej liście w następnym odcinku, kliknij suba z dzwoneczkiem, zostaw lajka dla zasięgu. Dzisiaj obiecany przeze mnie, zapowiadany już we wcześniejszych shortach film rozszerzony, jak i dlaczego w zasadzie zostałem łowcą burz. Bo tu trzeba kilkanaście wątków jednak wyjaśnić, więc film będzie dłuższy niż zazwyczaj. Łowcą burz zostałem, burzami się zacząłem interesować w roku 2016, a co ciekawe, we wcześniejszych latach się albo bałem burz, albo obserwowałem z daleka, jak się błyska. O tak, to taka ciekawostka. Wracając, łowcą burz zostałem w 2016 nieoficjalnie, bo tak dla zabawy patrzyliśmy sobie na burzę z kolegą. Po nawałnicy w sierpniu 17 chciałem zrozumieć, jak takie burze powstają, jak generują zniszczenia i chciałem poznać specyfikę każdej burzy. I zacząłem się jarać burzami dopiero po 2017. Od 2018 roku miałem nowszy telefon LG na początku do 20, potem Huawei, teraz Motorola, aparat. I jak są burze, to łowię burze. Aparatem burzy jeszcze nie złowiłem, bo nic ciekawego jeszcze w tym sezonie nie było. Także aparat na razie ma nagrania pociągów tylko. Zero burz. Ale może się zmieni to czerwiec, lipiec. Zobaczymy. Owszem, na początku działałem wraz z kolegą, później założyłem swoją pierwszą stronę na swoim pierwszym Facebooku. Jak dostałem włama, założyłem nowego Facebooka i od tej pory, od 2020 roku działam na stronie swoim fanpage'u, ale fanpage teraz się przeniósł na YouTube'a. Dlatego jeśli chcesz widzieć moje nowości, jeśli chodzi o pociągi, kolej, pogodę i tak dalej, zostaw suba z dzwonem, a powiadomienia ci przyjdą każde. Możesz kliknąć po prostu samego suba bez dzwona, żebyś pojawił jako publiczny. <clears throat> Dziękuję. Jeśli chodzi o łowienie burz, to jeszcze z 2-3 lata chcę zostać. Potem to wie, co życie przyniesie. W sobotę odbiorę certyfikat fotografii Canona, więc będę mógł się zatrudnić tam, gdzie mają certyfikaty Canona. A wy piszcie w komentarzach, czy chcecie, żebym zrobił jakieś kanały, podkanały, czy jakieś historyczne filmy nagrać. Ja się z wami żegnam. Jeśli film się podobał, zostaw kciuka w górę, suba z dzwoneczkiem. Ja się z wami żegnam. Do następnego. Cześć.